Dzień dobry, krótki filmik, jak prosto zadziałać na tyczce GPS, którą otrzymuje majster, kierownik budowy do tyczenia. Wchodzimy w pomiary. Zaczytałem sobie projekt. Projekt musi być udostępniony w formacie DXF. Jeżeli macie do tego dostęp do formatów DXF, to jesteście kompletnie niezależni od zaginionych palików. Jeżeli chcemy to odtworzyć, zakładam, że tu akurat jest boisko, natomiast czy to jest studnia, czy krawężnik, musimy sobie odhaczyć do możliwość edycji, czyli otwieramy sobie ten rysunek, wchodzimy w punkt, tak jak wspomniałem, tu jest środek boiska, czy to będzie środek studni, zaznaczam sobie, pokazało mi się, tu mamy znaczek prowadź mnie do, już się pokazała czerwona linia, która nas prowadzi do. Oczywiście z danych, oczywiście mamy rzędne wysokościowe podane. Co jeszcze? Widzimy, ile mamy, jaką mamy odległość do danego punktu. Tu akurat mamy 20 km, bo to było gdzieś indziej zaprojektowane to boisko. Możemy sobie też wytyczyć na przykład krawężnik. Teraz zaznaczyłem sobie linię, teraz sobie jak gdyby tą poproszę, żeby mnie do tej osi doprowadziła tyczka GPS. I tyle. Dalej mamy podaną odległość od osi. Bezpośrednio jest, od razu nam wynik mamy podany. Zapraszam. Resztę wytłumaczę na budowie.